W okresie II wojny światowej w marnarkach wojennych kilku mocarstw znajdowały się pływające giganty, okręty o niespotykanej wyporności i teoretycznie niemożliwe do zatopienia. Jednak wraz z upływem kolejnych lat konfliktu coraz bardziej stawało się jasne, że w dobie postępującej technologii i dynamicznie zmieniających się zasad prowadzenia wojny morskiej, okręty te stawały się niemal bezużyteczne. A jednym z takich przykładów był japoński lotniskowiec Shinano. Witam Państwa w kolejnym odcinku nieznanych obliczy II wojny światowej i zapraszam do zapoznania się z materiałem ukazującym krótką i jednocześnie niezwykle dramatyczną historię tego okrętu, będącego największym lotniskowcem II wojny światowej. Wraz z początkiem lat 30. ubiegłego wieku Cesarstwo Japonii wkroczyło na drogę militarnej ekspansji na obszarze dalekowschodniej Azji. Przejawem tego był choćby zainicjowany 18 września 1931 roku incydent mugdeński, który doprowadził do aneksji Manchurii oraz zaostrzenia stosunków z Chinami. Zajęcie tego obszaru przez wojska japońskie zostało potępione na forum Ligi Narodów. A fakt ten przyczynił się do wystąpienia z tej organizacji Japonii w roku 1933. Wzrost napięcia stosunków z Chinami w początkach lat 30. XX wieku miał dla Japonii jeszcze jedną niekorzystną konsekwencję. Stanowił on pewnego rodzaju preludium do mającego nastać w przeciągu kilku kolejnych lat konfliktu zbrojnego z gospodarczym gigantem leżącym po drugiej stronie Pacyfiku jakim były Stany Zjednoczone. Jednocześnie po wystąpieniu z Ligi Narodów Japonia przystąpiła do realizacji zakrojonego na szeroką skalę programu zbrojeń morskich, który przewidywał m.in. budowę pięciu superpancerników typu Yamato. Miały to być okręty wojenne o niespotykanych jak dotychczas parametrach. Ich długość miała wynosić 263 metry, szerokość niemal 39, a standardowa wyporność ponad 66 tysięcy ton. Na okrętach tego typu przewidywano zainstalowanie potężnej artylerii głównej składającej się z dziewięciu dział o kalibrze 460 mm ulokowanych w trzech wieżach, dwóch na dziobie i jednej na rufie. Wstępkę pod budowę pierwszego z tych okrętów, któremu nadano nazwę Yamato, położono 4 listopada 1937 roku w stoczni Kure. Jego wodowanie nastąpiło 8 sierpnia 1940 roku, a wejście do służby w japońskiej marynarce wojennej 16 grudnia roku 1941 Drugi superpancernik o nazwie własnej Musashi, budowany był w Stoczni Nagasaki. Położenie pod niego stępki nastąpiło 29 marca 1938 roku. Wodowanie 1 listopada. 1940 roku, natomiast wejście do służby 5 sierpnia roku 1942. Jednak ze względu na ograniczone zasoby przemysłu japońskiego, realizacja planu budowy trzech pozostałych superpancerników typu Yamato nie przebiegała tak, jak pierwotnie zakładano. Budowa pierwszego z tych trzech pozostałych okrętów została anulowana już na etapie planowania. Z kolei budowy dwóch pozostałych projektów miały zostać wdrożone w życie dopiero w momencie powodowaniu Yamato i Musashi. 4 maja 1940 roku, w japońskiej stoczni Yokosuka położono stępkę pod budowę trzeciego japońskiego superpancernika, jakim pierwotnie miał być Shinano. Z kolei budowę czwartego z japońskich superpancerników, którego określono numerem 111. Rozpoczęto w zwolnionej przez Yamato pochylni w kurę kilka miesięcy później, bo 7 listopada. W ten sposób Cesarska Marynarka Wojenna Japonii realizowała swój ambitny plan budowy superpancerników. Jednak na drodze do jego finalizacji stanęły wydarzenia z końca 1941 roku, kiedy to 7 grudnia japońskie siły dokonały ataku na bazę amerykańskiej marynarki wojennej w Pearl Harbor. Na Hawajach. Wydarzenie to pchnęło Japonię i Stany Zjednoczone do stanu otwartej wojny i jednocześnie przyczyniło się do wstrzymania dalszych prac stoczniowych na Shinano. Jednak już w zaledwie pół roku od ataku na Pearl Harbor doszło do kolejnego wydarzenia, które miało ogromny wpływ na dalszy los znajdującego się w stoczni Yokosuka nieukończonego superpancernika Shinano. W dniach od 4 do 7 czerwca na środkowym Pacyfiku japońska marynarka wojenna doznała druzgocącej klęski w lotniczo-morskiej bitwie pod Midway przeciwko siłom Stanów Zjednoczonych, w której utraciła ona aż cztery lotniskowce, jakimi były. Akagi, Kaga, Hiryu i Soryu. Klęska ta doprowadziła do podjęcia decyzji o przywróceniu potencjału bojowego japońskiej floty lotniskowców, a jedną z głównych emanacji związanych z tym działaniem było wznowienie prac wykończeniowych na Shinano, którego projekt został zmodyfikowany, aby finalnie okręt ten był ukończony jako potężny lotniskowiec. Szacowano, że w połowie 1942 roku jego stan ukończenia wynosił około 45%. Na okręcie zainstalowane były już m.in. turbiny oraz barbety dział dziobowych. Jednak ze względu na planowaną konwersję jednostki musiały one zostać zdemontowane. Projekt konwersji Shinano z superpancernika na lotniskowiec realizowany był pod kierownictwem dwóch doświadczonych japońskich wiceadmirałów, jakimi byli. Kai Fukuda i Seichi Izamura. Przewidywano w nim, że jednostka ta będzie największym jak na tamten czas zwodowanym lotniskowcem na świecie o przeznaczeniu warsztatowo-zaopatrzeniowym. Okręt miał być swego rodzaju centrum logistycznym dla grup innych, mniejszych japońskich lotniskowców. Prace na Shinano związane z konwersją na lotniskowiec trwały nieprzerwanie przez kolejne ponad dwa lata. W tym czasie dokonano wielu istotnych zmian w jego konstrukcji. Między innymi usunięto część jego opancerzenia, a miejsca po barbetach wykorzystano na zbiorniki do przechowywania paliwa lotniczego. W kadłubie okrętu umieszczono jednopoziomowy hangar lotniczy o długości ponad 153 metrów i szerokości niespełna 34. Lotniskowiec miał finalnie mieścić około 170 samolotów, z czego 50 miała liczyć jego grupa bojowa a pozostałe stanowić miały rezerwę dla innych lotniskowców. Ostatecznie, w roku 1944, Shinano był już niemal całkowicie ukończony. Okręt ten charakteryzował się niespotykaną wypornością standardową, wynoszącą niemal 66 tysięcy ton i pełną, która wzrastała do ponad 69 tysięcy ton. Kadłub tego okrętu był chroniony przez relatywnie silne opancerzenie, wynoszące w zależności od miejsca od 160 do nawet 230 mm. Z kolei jego pokład lotniczy pokryty był pancerzem o grubości 76 mm, dzięki czemu był on odporny na eksplozję półtonowych amerykańskich bomb. Na Shinano zainstalowano też bardzo liczne i silne uzbrojenie przeciwlotnicze, składające się z 16 dział o kalibrze 127 mm oraz aż 145 działek. O kalibrze 25 mm. Okręt posiadał też zestawy 28 niekierowanych rakiet o kalibrze 120 mm. Wydawało się więc, że Shinano jest świetnie wyposażony, a jego załoga relatywnie bezpieczna, zarówno w kontekście ataku wrogiego lotnictwa, sił nawodnych, czy też jednostek podwodnych US Navy. W japońskiej flocie. Panowało wówczas nawet przekonanie o niezatapialności tej klasy jednostek. Jednak pod koniec 1944 roku, kiedy prace wykończeniowe na lotniskowcu dobiegały końca i zbliżał się czas wysłania go do działań bojowych, jego załoga na własnej skórze miała się przekonać, że nawet taka pływająca forteca jak Shinano nadal posiada słabe punkty. A jego koniec w dobie nowoczesnych standardów prowadzenia wojny morskiej jest tylko kwestią niedługiego czasu. 19 listopada 1944 roku Shinano został oficjalnie przekazany japońskiej marynarce wojennej, a jego dowódcą został wówczas mianowany doświadczony oficer, 48-letni kapitan Toshio Abe. Równocześnie, choć jego okręt nie był jeszcze w pełni ukończony, a na jego pokładzie nadal trwały liczne prace wykończeniowe, japońskie dowództwo wydało rozkaz o skierowaniu Shinano w swój pierwszy rejs bojowy który miał rozpocząć się już 28 listopada. Japończycy planowali przebazowanie okrętu do stoczni w Kurę, a zabieg ten był spowodowany pojawieniem się nad Jokosuką w dniu wcielenia do służby Shinano, amerykańskiego bombowca B-29. Japończycy obawiali się, że skoro Amerykanie odkryli lokalizację lotniskowca, to w najbliższych dniach mogą podjąć z powietrza próbę jego zbombardowania. I co za tym idzie? Zatopienia. W ten sposób decyzja o przebazowaniu Shinano do kurę miała charakter czysto prewencyjny. Jednak początkowo z decyzją to nie zgadzał się Abe, który poprosił o przesunięcie terminu wyjścia w morze na późniejszy czas, argumentując to wciąż przeprowadzanymi na jego okręcie pracami wykończeniowymi. Niemniej jego wniosek został odrzucony. Shinano z grubo ponad dwutysięczną załogą i dodatkowo setkami cywilnych pracowników stoczniowych na pokładzie oraz bez zainstalowania tak istotnych komponentów wyposażenia jak na przykład drzwi wodoszczelne, miał wyruszyć w niebezpieczną misję do oddalonego o kilkaset mil kurę na wybrzeżu południowo-wschodniej Japonii. Załoga tego okrętu miała przeprowadzić tę misję w nocy ze względu na brak możliwości zapewnienia jej osłony powietrznej przez japońskie siły lotnicze. Lotniskowiec miał za to być osłaniany przez trzy japońskie niszczyciele, jakimi były: Yuki-kaze, Isokaze i Hamakaze, które dopiero co powróciły z ciężkiej i przegranej przez stronę japońską powietrzno-morskiej bitwy w zatoce Leyte, a znajdujące się na ich pokładach załogi były już mocno przemęczone. Japońska grupa okrętów opuściła Yokosukę 28 listopada o godzinie 18 i przez pierwsze godziny ich misja przebazowania Shinano przebiegała bez jakichkolwiek zakłóceń. Przewidywano, że rejs do oddalonego o około 300 mil Kure przy przewidywanej prędkości około 20 węzłów pokona ona w 16 godzin. Dodatkowo aby został zapewniony przez swych przełożonych, że po zakończeniu misji zostanie on awansowany na stopień kontradmirała. Jednak zarówno on, jak i nikt z Japończyków nie mógł wiedzieć tego, że na ich trasie rejsu do Kure czeka już podwodny łowca, a był nim amerykański okręt podwodny USS Archefish. fish był okrętem podwodnym US Navy zaliczanym do klasy Balao. Wstępkiem pod jego budowę położono 22 stycznia 1943 roku, a jego wodowanie nastąpiło już w kilka miesięcy później, bo 28 maja. Następnie 4 września okręt ten został wcielony w skład amerykańskiej US Navy. Przez kolejne kilkanaście miesięcy załoga tego okrętu została zaangażowana w trwającą już od kilku lat wojnę z Japonią na Dalekim Wschodzie, na obszarze Pacyfiku, wykonując przez ten czas łącznie cztery patrole bojowe. Kiedy jednak 30 października 1944 roku okręt ten opuścił Hawaje, a jego załoga wyruszyła na swój już piąty patrol bojowy. Jej dowódcą był wówczas 34-letni komandor US Navy. Joseph Enright. Był on już doświadczonym amerykańskim podwodniakiem, który przed objęciem dowodzenia nad Archefiche podczas II wojny światowej miał okazję dowodzić jeszcze dwoma innymi okrętami podwodnymi, jakimi były USS O'Teen i USS Days. Jednak wówczas, pod koniec roku 1944, przed Enrightem zostało postawione bardzo niebezpieczne zadanie, Miał on podążać swoim okrętem podwodnym w rejon zatoki tokijskiej i na jej obszarze poszukiwać amerykańskich lotników, których maszyny, potężne i nowoczesne bombowce B-29, zostałyby strącone przez japońską obronę przeciwlotniczą w przestrzeni powietrznej nad i w okolicach japońskiej stolicy, jaką było Tokio. Enright kontynuował więc powierzoną mu misję i po krótkim postoju w Saipanie. Ruszył w wyznaczony mu docelowy obszar koncentracji. Pod koniec listopada 1944 roku Archefisz znalazł się już w obszarze Zatoki Tokijskiej, a jego załoga przystąpiła do wykonywania powierzonych jej rozkazów. Jednak to, co już niebawem miało się wydarzyć, przerosło całkowicie jej jakiekolwiek oczekiwania. Późnym wieczorem, 28 listopada. Kiedy wynurzony amerykański okręt podwodny znajdował się w obszarze nieco na południe od japońskiej Nagoi, zainstalowany na jego pokładzie radar wykrył grupę japońskich okrętów nawodnych, znajdujących się w odległości około 19 km i płynących rejsem w kierunku południowym. Enright nakierował więc swój okręt w kierunku zlokalizowanych jednostek, a po pewnym czasie, tuż przed godziną 22. Znajdującym się na pomoście jego obserwatorom, udało się dojrzeć w okowach panującej nocy tę grupę przez lornetkę. O fakcie tym został poinformowany Enright, który po bliższym przyjrzeniu się doszedł początkowo do mylnego przekonania, że ma on do czynienia z bardzo dużym japońskim tankowcem, osłanianym przez kilka mniejszych jednostek. Jednak po kilku kolejnych chwilach dokonał on korekty tych przypuszczeń. Zrozumiał wówczas, że jednostką, którą obserwuje, nie jest tankowiec, lecz wyjątkowo duży okręt wojenny klasy lotniskowiec. Enright nakazał więc dalsze zbliżenie do obserwowanego potencjalnego celu i przygotowanie pełnej salwy sześciu torped z okrętowych wyrzutni dziobowych. Nad znajdującym się dopiero od kilku dni w służbie bojowej Shinano, zawisło widmo rychło zbliżającego się i nieuniknionego końca. W nocy z 28 na 29 listopada, jak dotychczas całkowicie niewykryty, Archefish kontynuował zbliżenie do Shinano. Na jego pokładzie zarządzono alarm bojowy i czyniono ostatnie przygotowania do wykonania ataku torpedowego. Paradoksalnie Amerykanom sprzyjał fakt, że Japończycy płynęli zygzakując, bo choć w ten sposób stanowili trudniejszy cel do zatopienia, to jednak mocno ograniczyli swoją prędkość. Dzięki czemu Arcyfish był w stanie ich dogonić, a jego załoga przeprowadzić próbę storpedowania największego wówczas lotniskowca na świecie. Jednak już nieco po północy, 29 listopada, ostatnie skrupulatne przygotowania przerwał nagły i niespodziewany podniesiony głos przyglądającego się przez peryskop tafli wodnej Enraida, który brzmiał następująco: Zanurzenie alarmowe. Jeden z japońskich niszczycieli płynie na nas! Pewnie nas wykryli! Chwilę później Archefisch szybko wszedł w głębokie zanurzenie, a jego załoga zaczęła nerwowo wyczekiwać momentu pierwszych eksplozji japońskich bomb głębinowych. Jednak ku jej zaskoczeniu nic takiego się nie wydarzyło. Zupełnie przypadkiem jeden z japońskich niszczycieli przepłynął nad amerykańskim okrętem podwodnym, prowadząc rutynowe obserwacje tafli wodnej. A znajdująca się na jego pokładzie załoga była zupełnie nieświadoma obecności w pobliżu wrogiej jednostki US Navy. Tymczasem na pokładzie okrętu Archer Fish odetchnięto z ulgą. Jednocześnie po kilku chwilach rozpoczęto procedurę wynurzania na głębokość peryskopową, a następnie przystąpiono do kontynuowania niespodziewanie przerwanych ostatnich przygotowań do ataku na lotniskowiec Shinano. Nieco po godzinie trzeciej nad ranem, japoński lotniskowiec znalazł się na kursie umożliwiającym wykonanie na niego ataku torpedowego. Na pokładzie Arczef miały wówczas nerwowe sekundy, a cała jego załoga wyczekiwała momentu ataku. Kiedy moment ten zbliżał się nieuchronnie, na okręcie niemal wszyscy milczeli poza jego dowódcą, który wpatrzony w peryskop, wydawał swojej załodze następujące polecenia.

3, 4, Pal! 5, 6, Pal! Sześć śmiercionośnych torped zwolnionych z kadłuba amerykańskiego okrętu podwodnego, ruszyło w kierunku Shinano. Na jego pokładzie do samego końca nikt nie był świadomy zbliżającego się niebezpieczeństwa, a na Archerfish nerwowo odliczano upływające sekundy do spodziewanych detonacji. W końcu. Po chwili zarejestrowano wyraźne odgłosy czterech eksplozji. Cztery amerykańskie torpedy dosięgły pokładu japońskiego giganta. W tym momencie zaczynał się właśnie kilkugodzinny czas agonii okrętu i znajdującej się na nim załogi. Japoński lotniskowiec został celnie trafiony czterema torpedami, z których trzy dosięgły jego śródokręcia, a czwarta części rufowej. Ich potężne detonacje wstrząsnęły całym olbrzymim okrętem, a w wyniku powstałych w jego kadłubie wyrw do jego wnętrza zaczęły napływać olbrzymie ilości wody. Sytuację pogarszał fakt, że jego dowódca tuż po trafieniu nakazał utrzymywanie dalszego rejsu przy relatywnie dużej prędkości. Co potęgowało coraz większe zalewanie jego przedziałów. Już w niedługim czasie od trafienia Shinano nabrał 10-stopniowego przechyłu na prawą burtę, który z minuty na minutę, pomimo intensywnych prac pomp, powiększał się coraz bardziej. Około godziny 3.30 wynosił już mniej więcej 15 stopni. Próbujący temu zaradzić jego dowódca Abe wydał rozkaz do zalania pustych zbiorników na lewej burcie. W wyniku tego działania, okręt chwilowo powrócił do przechyłu wynoszącego 12 stopni. Jednak do jego wnętrza wciąż wdzierały się tony wody i jego dalszy los był bardzo niepewny. Zdając sobie z tego dobrze sprawę, Abe około godziny 5 rano, ponad półtorej godziny od trafienia, wydał rozkaz nakazujący ewakuację znajdujących się na jego pokładzie pracowników cywilnych na operujące w pobliżu japońskie niszczyciele. Tymczasem niebezpieczny przechył Shinano znów zaczął się powiększać. Około godziny 6 rano wynosiło on już 20 stopni. Jednocześnie jego prędkość zmalała do zaledwie 10 węzów, a kiedy około godziny siódmej zalana została jego kotłownia. Zapadła decyzja o wyłączeniu jego silników. Pomimo tak dramatycznej sytuacji AB jeszcze się nie poddawał, i podjął ostatnią próbę uratowania okrętu który miał zostać wzięty na hol przez towarzyszące mu niszczyciele Hamakaze i Isokaza, a następnie doprowadzony do najbliższego wybrzeża. Jednak pierwsza próba holowania tego giganta zakończyła się zerwaniem wszystkich stalowych lin, natomiast druga została przerwana przez jego postępujący przechył. W kolejnych upływających chwilach dla Japończyków stało się zupełnie jasne, że Shinano, jest już nie do uratowania. A kiedy o godzinie 10.18 jego pokład startowy był już tak przechylony, że dotykał lustra wodnego, aby wydał rozkaz ewakuacji załogi stonącej jednostki. W ponad pół godziny później, o 10.57, Shinano ostatecznie przewrócił się na prawą burtę i w kolejnych upływających chwilach pogrążył w odmętach wodnych. Okręt zatonął w odległości około 100 km od najbliższego lądu i ostatecznie spoczął na dnie na głębokości około 4000 metrów. Zatopienie lotniskowca pociągnęło za sobą śmierć aż 1435 jego załogantów, pośród których znajdował się kapitan A.B., który nie chciał opuszczać tonącej jednostki i świadomie poszedł wraz z nią na dno. Z kolei agonię okrętu przeżyło 1080 jego załogantów. Taki był koniec bardzo krótkiej służby bojowej, największego lotniskowca ery II wojny światowej. Na zakończenie tej historii warto jeszcze wspomnieć o załodze pogromcy lotniskowca Shinano USS Archefish. Udało jej się bez większych problemów opuścić miejsce ataku na japońską jednostkę. Dowodzący nim Enright, choć był świadomy zatopienia okrętu klasy lotniskowiec, to jednak jeszcze nie przypuszczał, że jego ofiarą stał się właśnie olbrzymi Shinano. Po szczęśliwym powrocie do bazy i złożeniu swemu dowództwu raportu, w którym stwierdzał, że zatopił on lotniskowiec, początkowo nie dawano mu wiary. Jednak powojenne ustalenia jasno udowodniły, że jednostką zatopioną 29 listopada 1944 roku, nieco na wschód od wybrzeży Japonii przez Enraida, był właśnie Shinano. Zatopienie tego okrętu było też jednym z namacalnych dowodów tego, że panujące w Japonii przekonanie o niezatapialności jednostek typu Yamato było mitem i miało się nijak w starciu z twardymi realiami rzeczywistości prowadzenia wojny na morzach i oceanach. Pogrąca Shinano, jednego z ostatnich symboli gigantów mórz i oceanów, komandor Enright, żył jeszcze wiele długich dekad po jego zatopieniu i zmarł dopiero 20 lipca.